W poniedziałek WikiLeaks opublikowało nową partię wiadomości na temat kandydatki demokratów na prezydenta Hillary Clinton. O dziwo, dla niektórych najistotniejszym elementem całego tego wycieku nie było wcale ujawnienie treści przemówień Clinton na Wall Street, raczej treść e-maili menedżera jej kampanii Johna Podesty do zmarłego już astronauty Edgara Mitchella. Jak nie trudno się domyślić, kontakt mailowy Johna Podesty, doradcy Baracka Obamy, który twierdził, że jego największym żalem jest nieujawnienie prawdy o U F O razem ze słynnym whistleblowerem, byłym astronautą Edgarem Mitchellem, nie mogła nie wywołać burzy w środowiskach ufologicznych. Oliwy do ognia dolał zresztą fakt, że w trakcie ich korespondencji pojawił się wątek Watykanu. A oto i treść rzeczonego maila. Drogi Johnie, biorąc pod uwagę, że nadchodzi koniec dwa tysiące piętnastego roku, jak rozumiem, opuszczasz administrację w lutym. Tym ważniejsze jest więc to, żebyśmy wspólnie zgodzili się na datę i czas spotkania w celu omówienia ujawnienia i tematu energii punktu zerowego w najszybszym możliwym terminie. Będzie tam również mój katolicki kolega Terry Mansfield, który opowie nam o obecnej wiedzy Watykanu w kwestii U F O. Aż trudno sobie wyobrazić, że tego typu temat rzeka z jakiejś przyczyny nie zainteresował sobą mediów głównego nurtu. Powiązanie Kościoła katolickiego z tematem obcych i latających spodków jest bardzo interesującym tematem, a w przeszłości było obiektem wielu teorii spiskowych. Warto zapamiętać, że sam papież Franciszek, zapytany o istnienie innych cywilizacji, odpowiedział w dość enigmatyczny sposób. Zgodnie z jego wypowiedzią, gdyby jutro przybyła do nas ekspedycja z Marsa, zielone ludziki z długimi nosami, dużymi uszami, takie jak malują dzieci, a jeden z nich powiedziałby, chcę zostać ochrzczony, to co by się stało? Kimże jesteśmy, by zamykać komukolwiek drzwi do Ducha Świętego? Niestety, cała ta historia nie jest jeszcze kompletnie jasna. Zakładając, że mail od Mitchella został opacznie zrozumiany, albo że jest on wręcz fałszywką, trudno ocenić, co WikiLeaks chciałoby za jego pomocą osiągnąć. Jedyne bezpośrednie rezultaty takiego zachowania to najprawdopodobniej drastyczny spadek wiarygodności portalu, co z praktycznego punktu widzenia jest zwyczajnym strzałem w kolano. Jeśli jednak założymy choćby przez chwilę, że maile do Podesty są autentyczne, a kontekst sytuacji został zrozumiany prawidłowo, to całość tego zdarzenia nabiera kompletnie nowego obrazu. Ludzie zainteresowani tym tematem od dawna wiedzą, że Watykan aktywnie poszukuje dowodu na istnienie U F O. Wiele publikacji w mediach powstawało właśnie za pieniądze finansowane przez kilka z instytutów watykańskich, które w trybie tajnym studiują problem U F O. Wiadomo również, że Stolica Apostolska wynajmuje znajdujący się w Arizonie potężny teleskop. Wielokrotnie informowano też o tym, że Watykan w wielkiej tajemnicy gromadzi archiwa na ten temat. Podobno w pewnym momencie historii odkryli oni nawet własny pojazd U F O, który jest teraz bezpiecznie schowany w tajnej lokalizacji. Niezależnie czy wierzy się w te pogłoski czy nie, bez wątpienia jest to zabawne, że jeden ujawniony mail potrafi aż tak namieszać.